Choć bakłażan często gości na talerzach osób dbających o zdrowie, nie każdy wie, że ten popularny warzywny składnik może działać niekorzystnie na osoby zmagające się z chorobami zapalnymi stawów. Jego głównym winowajcą jest solanina, naturalny związek chemiczny, który może nasilać objawy takich schorzeń jak reumatoidalne zapalenie stawów, RZS, dna moczanowa czy choroba zwyrodnieniowa stawów. Czym jest solanina i dlaczego możesz? Solanina to alkaloid występujący naturalnie w roślinach z rodziny psiankowatych, a więc nie tylko w bakłażanie, ale także w ziemniakach, pomidorach i papryce. U roślin pełni funkcję ochronną przed szkodnikami, ale dla ludzi może stanowić problem zdrowotny, szczególnie w większych ilościach. Bakłażan, mimo wielu prozdrowotnych właściwości, zawiera właśnie solaninę, która może wpływać na nasilenie stanów zapalnych podrażnia układ pokarmowy i może powodować bóle mięśni i stawów u osób wrażliwych. Bakłażan na choroby stawów. Związek potwierdzony Y przez P. Choć brakuje jednoznacznych, szeroko zakrojonych badań klinicznych, wielu lekarzy i dietetyków zauważa, że pacjenci cierpiący na choroby zapalne stawów często odczuwają poprawę po eliminacji bakłażana i innych warzyw psiankowatych. Najczęściej zgłaszane objawy to zwiększone bóle, sztywność i uczucie rozlanego stanu zapalnego, pogorszenie samopoczucia po spożyciu bakłażana lub dań, w których występuje. Warto zaznaczyć, że solanina nie działa drażniąco na każdego. Wrażliwość na ten związek jest indywidualna, jednak osoby z już istniejącymi chorobami autoimmunologicznymi lub zapalnymi powinny zachować ostrożność. Jakie ilość i bakłażana mogą szkodzić? W 100 gramach bakłażana znajduje się około 6 do 11 mg solaniny, co nie jest ilością toksyczną, ale u osób nadwrażliwych może wystarczyć do wywołania objawów. Wysoka zawartość solaniny znajduje się w niedojrzałych lub nadgniłych owocach, skórce bakłażana, SZ szczególnie C i M oraz w warzywach przechowywanych w złych warunkach, NP.W wilgoci i objawy nadwrażliwości na solan. Nawet osoby, które nie cierpią na przewlekłe choroby stawów, mogą doświadczyć objawów po spożyciu większej ilości solaniny. Należą